Mróz października 1923 roku sprawił, że stare okna wiktoriańskiego domu państwa Kowalskich trzeszczały jak łamane kości. W Krakowie, na cichej uliczce Kazimierza, stał ten dom już od ponad 50 lat, świadcząc zmianom, które przyniosły ze sobą lata niepodległości Polski. Jego czerwone cegły pokrywał już nalot czasu, a wysokie kominy dumnie wznosiły się nad dachami sąsiednich kamienic. Tego wieczoru, gdy zapadał zmrok, ośmioletnia Zofia Kowalska siedziała w swoim pokoju na drugim piętrze, kreśląc w swoim ukochanym dzienniku opowieści o przygodach, które przeżywała każdego dnia. Miała jasne, długie włosy, które matka zawsze zaplatała w warkocze i duże niebieskie oczy, które zdawały się widzieć świat inaczej niż dorośli. Zofia była dzieckiem pełnym wyobraźni. Opowiadała o rozmowach z duchami w piwnicy, o tajemnych przejściach w ścianach i o dziwnych dźwiękach, które słyszała nocami. „Mamo, czy duchy mogą być przyjaciółmi?” zapytała tego dnia za śniadaniem, mieszając łyżeczką gorącą czekoladę. Jej matka, Helena Kowalska, elegancka kobieta o delikatnych rysach, tylko się uśmiechnęła. „Zofiu, kochanie, to tylko twoja wyobraźnia. Nie ma żadnych duchów w naszym domu.” Ale w głębi serca Helena czuła niepokój. Odkąd przeprowadzili się do tego domu 3 lata temu, Zofia zachowywała się dziwnie, jakby widziała coś, czego inni nie dostrzegali. Ojciec Zofii, Stanisław Kowalski, był zajęty swoimi sprawami w banku i rzadko słuchał opowieści córki o dziwnych zjawiskach. „Dzieci mają bogatą wyobraźnię”, mawiał, chowając się za gazetą. Ale gdyby tylko wiedział, co naprawdę działo się w tym domu. Tego wieczoru, około godziny 8, Helena poszła sprawdzić, czy Zofia już się położyła. Zapukała delikatnie do drzwi pokoju córki. „Zofiu, pora spać, kochanie.” Cisza. Helena nacisnęła klamkę i weszła do pokoju. Łóżko było puste, pościel nietknięta. Na biurku leżał otwarty dziennik, a atrament w kałamarzu jeszcze się lekko kołysał, jakby ktoś dopiero co przestał pisać. Zofia? Helena przeszukała pokój, szafę, pod łóżkiem, za zasłonami. Serce zaczęło jej bić szybciej. Stanisław! Stanisław, chodź tutaj! Stanisław wbiegł po schodach, słysząc panic w głosie żony. Co się stało? Zofii nie ma, nie ma jej w pokoju. Przez następne godziny dom wypełnił się krzykami i płaczem. Przyszli sąsiedzi, potem policja. Przeszukali każdy kąt domu, każdą szafę, każdą kryjówkę. Sprawdzili piwnicę, strych, ogród. Nic. Zofia jakby rozpłynęła się w powietrzu. Komisarz Nowak, doświadczony policjant o siwych wąsach, badał pokój dziewczynki z uwagą detektywa.
Proszę pani, czy córka miała jakieś problemy w szkole? Może kłóciła się z rodzicami? Nie, nie, Zofia była szczęśliwym dzieckiem. Może trochę dziwaczna, ale szczęśliwa. Helena łkała w ramionach męża. Dziwaczna w jaki sposób? Komisarz uniósł brew. Opowiadała o duchach, o tym, że rozmawia z kimś, kogo my nie widzimy. Myśleliśmy, że to tylko dziecięca fantazja. Nowak zapisał to w swoim notesie. Widział już wiele przypadków zaginionych dzieci, ale ten wydawał się inny. Nie było śladów włamania. Okna były zamknięte od wewnątrz, a drzwi wejściowe zamknięte na klucz. Jak ośmioletnia dziewczynka mogła po prostu zniknąć? Sprawdzimy wszystkie możliwości, powiedział Nowak, ale w jego głosie słychać było wątpliwość. Tej nocy dom Kowalskich wypełnił się płaczem i rozpaczą. Helena nie spała ani na chwilę, wpatrując się w pusty pokój córki. Stanisław chodził po domu jak duch, sprawdzając po raz setny wszystkie pomieszczenia, a w kominku na parterze, za starymi cegłami, ukryty był dziennik małej Zofii, jej ostatnia wiadomość dla świata, która czekała na odkrycie. Dziennik, który zawierał prawdę o tym, co naprawdę stało się tej październikowej nocy. Prawdę, która zmieniłaby wszystko. Minęły 3 tygodnie od zniknięcia Zofii, a sprawa nadal pozostawała nierozwiązana. Kraków żył tym zagadkowym przypadkiem. Gazety pisały o duchowej dziewczynce z Kazimierza, a ludzie szeptali o klątwie wiktoriańskiego domu. Komisarz Nowak nie spał spokojnie, prześladowany przez myśl o małej dziewczynce, która jakby rozpłynęła się w powietrzu. Helena Kowalska schudła o kilka kilogramów, jej jasne włosy przedwcześnie posiwiały. Spędzała całe dni w pokoju córki, przeszukując każdy kąt w desperackiej nadziei znalezienia jakiejś wskazówki. Stanisław wrócił do pracy, ale koledzy widzieli, jak bardzo się zmienił. Był nieobecny, milczący, jakby część jego duszy odeszła wraz z córką. Panie komisarzu, powiedziała Helena podczas jednej z wizyt Nowaka, może powinniśmy przeszukać dom bardziej dokładnie? Zofia zawsze mówiła o ukrytych przejściach. Nowak westchnął. Pani Kowalska, przeszukaliśmy każdy centymetr tego domu. Sprawdziliśmy ściany, podłogi, sufit. Nie ma tu żadnych ukrytych pomieszczeń. Ale Helena nie dawała za wygraną. Proszę posłuchać. Zofia mówiła mi kiedyś, że słyszy dziwne dźwięki z kominka. Może tam jest jakieś przejście.
Nowak spojrzał na duży kamienny kominek w salonie. Był to imponujący element architektury, wysoki, z rzeźbionymi ornamentami, typowy dla wiktoriańskich domów. Sprawdziliśmy kominek, pani Kowalska. Przewód jest za wąski, żeby mogło się tam zmieścić dziecko. Ale co za nim? Helena zbliżyła się do kominka. Zofia mówiła, że czasami wydaje się jej, jakby ktoś szeptał z drugiej strony ściany. Tego wieczoru, po kolejnym dniu bezowocnych poszukiwań, Nowak postanowił jeszcze raz dokładnie zbadać kominek. Zabrał ze sobą młodego sierżanta Kowalczyka, który miał dobre oko do szczegółów. Proszę pana, zobacz pan to, powiedział Kowalczyk, świecąc latarką na tylną ścianę kominka. Te cegły wydają się inne, jakby nowsze od reszty. Nowak przyjrzał się uważnie. Rzeczywiście kilka cegieł w tylnej części kominka miało nieco inny odcień i fakturę. Może ktoś je niedawno wymieniał, albo może coś za nimi ukrył. Następnego dnia wrócili z narzędziami. Stanisław Kowalski, początkowo niechętny dalszemu naruszaniu domu, zgodził się na rozebranie części kominka, gdy usłyszał o podejrzeniach policji. Jeśli jest tam cokolwiek, co pomoże nam znaleźć Zofię, powiedział z nadzieją w głosie. Praca była żmudna. Musieli ostrożnie usuwać cegłę za cegłą, żeby nie zniszczyć potencjalnych dowodów. Helena stała w drzwiach, trzymając się za serce przy każdym uderzeniu młotka. Po godzinie pracy Kowalczyk krzyknął: proszę pana, tu jest coś. Za czwartą warstwą cegieł odkryli małą niszę, a w tej niszy, owinięty w kawałek płótna, leżał mały, skórzany dziennik. Na okładce eleganckim dziecięcym pismem wypisane było: Dziennik Zofii Kowalskiej. Helena wybuchnęła płaczem. To jej dziennik. Ale jak? Jak tu się znalazł? Nowak ostrożnie wziął dziennik do rąk. Był w dobrym stanie, jakby dopiero co tam położony. Nie rozumiem, kiedy ktoś mógł to tu ukryć i dlaczego? Pierwsza strona dziennika była datowana na dzień przed zniknięciem Zofii. Nowak przeczytał na głos pierwsze zdanie. Dzisiaj pan Cień powiedział mi, że muszę być bardzo odważna. Cisza wypełniła pokój. Helena popatrzyła na męża z przerażeniem. Pan Cień? Zofia nigdy mi nie mówiła o nikim takim. Musimy przeczytać cały dziennik, powiedział Nowak cicho. To może być kluczem do zrozumienia, co się stało. Ale gdy otworzył dziennik na kolejnej stronie, zobaczył coś, co sprawiło, że krew zastygła mu w żyłach. Pismo Zofii, początkowo dziecięce i nieporadne, zmieniało się z każdą stroną. Stawało się coraz bardziej dojrzałe, eleganckie, jakby pisała je osoba dorosła. A ostatni wpis był datowany na dzień po zniknięciu dziewczynki.
To niemożliwe, wyszeptał Nowak. Jak mogła napisać ten wpis, skoro już nie było jej w domu? Helena zemdlała. Stanisław złapał ją w ramiona, ale jego oczy były utkwione w dzienniku. Komisarzu, co tam jest napisane? Nowak przeczytał ostatni wpis. Teraz już wiem prawdę. Pan Cień nie był duchem. Był czymś znacznie gorszym, a ja już nigdy nie wrócę do domu. Tajemnica pogłębiła się jeszcze bardziej. Kto lub co ukryło dziennik za kominkiem? Jak Zofia mogła napisać wpis po swoim zniknięciu? I kim był tajemniczy pan Cień? Nowak wiedział, że to dopiero początek najbardziej dziwnej sprawy w jego karierze. Komisarz Nowak spędził całą noc, czytając dziennik Zofii. Każda strona odsłaniała nowe, niepokojące szczegóły. Dziennik rozpoczynał się niewinnie, opisami szkolnych przygód, zabaw z lalkami i pierwszych wrażeń z nowego domu. Ale z czasem wpisy stawały się coraz bardziej niepokojące. 15 marca 1923 roku dzisiaj pierwszy raz zobaczyłam pana Cień. Stał w rogu mojego pokoju, gdy mama czytała mi na dobranoc. Był wysoki i chudy, a jego twarz była niewyraźna, jakby zakryta mgłą. Kiedy mama wyszła, powiedział do mnie cicho: „Witaj, Zofiu, czekałem na ciebie”. Nie bałam się go. Wydawał się smutny. 22 marca 1923 roku pan Cień przychodzi do mnie każdej nocy. Opowiada mi historię o dawnych czasach, gdy w tym domu mieszkała inna mała dziewczynka. Nazywała się Magdalena i też była w moim wieku. Pan Cień mówi, że była jego przyjaciółką, ale pewnego dnia odeszła i zostawiła go samego. Teraz jest bardzo samotny. 5 kwietnia 1923 roku zapytałam pana Cień, dlaczego rodzice go nie widzą. Powiedział, że dorośli stracili umiejętność widzenia prawdy, tylko dzieci mogą go dostrzec. Pokazał mi stare zdjęcia ukryte w ścianie. Na jednym z nich jest dziewczynka wyglądająca dokładnie jak ja, ale zdjęcie jest bardzo stare, sprzed wielu lat. Nowak przerwał czytanie i spojrzał na zegarek. Była 3:00 nad ranem, ale nie mógł przestać. Coś w tym dzienniku było bardzo niepokojące, ale nie potrafił określić co. 12 maja 1923 roku pan Cień opowiedział mi historię tego domu. Dawno temu mieszkał tu bogaty angielski kupiec z córką Magdaleną. Ale kupiec był złym człowiekiem, krzywdził córkę, więc Magdalena uciekła z domu. Pan Cień był jej opiekunem, ale nie potrafił jej uratować. Od tamtej pory czeka na dziewczynkę, która zechce zostać jego przyjaciółką na zawsze.
20 czerwca 1923 roku. Dzisiaj pan Cień pokazał mi sekretne przejście w kominku. Prowadzi do ukrytego pomieszczenia, gdzie dawniej chowała się Magdalena. Mówi, że to miejsce jest bezpieczne, że tam nikt nie może nas skrzywdzić. Ale ja nie chcę tam iść. Lubię moich rodziców i nie chcę ich opuszczać. 15 września 1923 roku pan Cień staje się coraz bardziej nalegający. Mówi, że rodzice i tak mnie nie kochają naprawdę, że tylko on mnie rozumie. Czasami, gdy jestem sama, słyszę jego głos w ścianach. Wzywa mnie po imieniu, zaczynam się go bać. Nowak poczuł dreszcz. Pismo w dzienniku rzeczywiście zmieniało się, z dziecięcego, niepewnego na coraz bardziej dojrzałe i eleganckie. A ostatnie wpisy były najstraszniejsze. 10 października 1923 roku pan Cień powiedział mi prawdę. Nie jest duchem Magdaleny. Jest czymś znacznie gorszym. Jest cieniem domu, powstałym z cierpienia i bólu dzieci, które tu mieszkały. Karmi się ich lękiem i samotnością. Magdalena nie uciekła, została pochłonięta przez cień. Teraz chce tego samego dla mnie. 11 października 1923 roku próbowałam powiedzieć rodzicom o panu Cień, ale nie wierzą mi. Mówią, że to tylko moja wyobraźnia. Ale on jest coraz silniejszy. Czasami czuję, jak jego lodowate palce dotykają mojego ramienia. Obiecuję sobie, że będę walczyć. Nie pozwolę mu mnie wziąć. 12 października 1923 roku. Ostatni wpis przed zniknięciem pan Cień mówi, że dziś jest moja ostatnia noc w łóżku. Jutro muszę iść z nim do ukrytego pokoju. Ukryję ten dziennik, żeby ktoś mógł poznać prawdę. Jeśli ktoś to czyta, to znaczy, że nie udało mi się uciec. Proszę, ratujcie inne dzieci. Nie pozwólcie, żeby pan Cień więcej kogoś skrzywdził. A potem najstraszniejsze. Wpis datowany na dzień po zniknięciu Zofii. 13 października 1923 roku Zofia już nie istnieje. Jestem teraz częścią cienia. Widzę wszystko, co on widział przez lata. Magdalena też tu jest i wiele innych dzieci. Jesteśmy jego więźniami, ale też jego siłą. Przepraszam rodziców. Kochałam was, ale teraz nie ma już powrotu. I na końcu innym pismem, jakby pisała to już inna osoba. Dom potrzebuje nowej ofiary. Cień nigdy nie przestanie łowić. Ostrzegam was, wyprowadźcie się z tego domu, zanim będzie za późno. Nowak zamknął dziennik drżącymi rękami. Czy to możliwe? Czy w tym domu rzeczywiście mieszka jakaś nadprzyrodzona siła? Czy Zofia naprawdę została pochłonięta przez coś, co nazywała panem Cień?
Jako racjonalny człowiek, komisarz próbował znaleźć logiczne wyjaśnienie. Może ktoś porwał dziecko i ukrył dziennik, żeby zmylić śledztwo? Ale kto i dlaczego? Kiedy świt zaczął wdzierać się przez okna, Nowak podjął decyzję. Musiał dokładnie zbadać historię tego domu. Jeśli w dzienniku była choć kropla prawdy, to może inne dzieci też były w niebezpieczeństwie. Ale czy będzie na to już czas? Komisarz Nowak spędził następny dzień w archiwach miejskich, badając historię domu przy ulicy Kazimierza. To, co odkrył, przyprawiło go o gęsią skórkę. Dom rzeczywiście należał wcześniej do angielskiego kupca, Thomasa Whitmore'a, który mieszkał tam z córką Magdaleną w latach 1875-1890. Ale co najważniejsze, Magdalena Whitmore zaginęła w wieku 8 lat, dokładnie tak jak Zofia. Nie może być, mruknął Nowak, przeglądając stare akta policyjne. To zbyt wielki zbieg okoliczności. Ale to nie wszystko. Dalsze poszukiwania ujawniły, że dom miał długą historię zaginionych dzieci. Przez ostatnie 50 lat zaginęło tu 7 dzieci. Wszystkie dziewczynki, wszystkie w wieku około 8 lat. A wszystkie zaginęły w ten sam sposób. Po prostu rozpłynęły się w powietrzu, nie zostawiając żadnego śladu. Nowak wrócił do domu Kowalskich z ciężkim sercem. Musiał powiedzieć rodzicom prawdę o dzienniku, ale jak wyjaśnić coś, co sam ledwo rozumiał? Helena i Stanisław czekali na niego w salonie, tuż przy kominku, gdzie znaleziono dziennik. Oboje wyglądali jak duchy, bladzi, wychudli, z oczami pełnymi bólu. Komisarzu, powiedział Stanisław, czy dziennik zawiera jakieś wskazówki o tym, gdzie może być nasza córka? Nowak usiadł naprzeciwko nich, trzymając dziennik w dłoniach. Państwo Kowalscy, to co wam teraz powiem, będzie trudne do uwierzenia, ale proszę mnie wysłuchać do końca. Przeczytał im najważniejsze fragmenty dziennika. Z każdym słowem Helena bladła coraz bardziej, a Stanisław zaciskał pięści. To niemożliwe, wyszeptał Stanisław. Duchy, cienie, to bajki dla dzieci. Myślałem tak samo, odpowiedział Nowak. Ale zbadałem historię tego domu. Przez ostatnie 50 lat zaginęło tu 7 dziewczynek, wszystkie w podobny sposób. Zofia to ósma. Helena wstała nagle. Nie! Nie pozwolę, żeby moja córka stała się kolejną ofiarą tej rzeczy! Pobiegła do kominka i zaczęła uderzać pięściami w kamienne płyty. Zofia! Zofia! Jeśli tam jesteś, daj nam znak!
Nagle dom wypełnił się dziwnym szeptem. Zdawało się, że dochodzi zza ścian, z podłogi, z sufitu. Głos dziecka cienki i załamany. Mamo, mamo, pomóż mi! Stanisław pobladł jak ściana. To głos Zofii. Nowak poczuł, jak włosy stają mu dęba. Gdzie jest ukryte przejście, o którym pisała Zofia? Zaczęli szukać systematycznie, sprawdzając każdy centymetr kominka. W końcu Helena znalazła luźną płytę w bocznej ścianie kominka. Kiedy ją nacisnęła, usłyszeli cichy klik, a fragment ściany odsunął się, odsłaniając wąskie przejście. Boże mój, wyszeptał Stanisław, przejście naprawdę istnieje. Nowak świecił latarką do wewnątrz. Przejście było wąskie, ale na tyle szerokie, że mogło przejść przez nie dziecko. Zofia! Krzyknął. Zofia, jesteś tam? Odpowiedział im słaby głos. Pomóżcie mi, proszę, jest tutaj tak zimno. Nowak, pomimo swego strachu, wszedł do przejścia. Prowadziło ono do małego pomieszczenia ukrytego za ścianą. Było tam ciemno i zimno jak w grobowcu. Na podłodze leżały stare zabawki, ubrania dzieci i w kącie, skulona jak przestraszone zwierzę, siedziała Zofia. Zofia! Nowak rzucił się do niej, ale gdy jej dotknął, poczuł lodowaty chłód. Dziewczynka była blada jak papier. Jej oczy były puste, jakby patrzył na żywego ducha. Komisarzu, wyszeptała słabym głosem, on mnie nie puści. Pan Cień mówi, że już na zawsze będę tu z nim. Nonsens, powiedział Nowak, biorąc dziewczynkę na ręce. Wynosimy się stąd natychmiast. Ale gdy próbował wyjść z ukrytego pomieszczenia, przejście nagle się zamknęło. Zostali uwięzieni w ciemności. W tej chwili usłyszeli głos, głęboki, lodowaty, przychodzący jakby znikąd. Nikt nie zabierze mi mojej przyjaciółki. Zofia zostanie ze mną na zawsze. Nowak świecił latarką dookoła i zobaczył go, wysoką, ciemną postać bez twarzy, stojącą w rogu pomieszczenia. Pan Cień. Puść ją, powiedział Nowak, próbując opanować drżenie w głosie. Jest tylko dzieckiem. Wszystkie były tylko dziećmi, odpowiedział Cień. Magdalena, Anna, Katarzyna, Elżbieta, wszystkie były moimi przyjaciółkami. Teraz dołączy do nich Zofia. Nagle Nowak zrozumiał. To nie był pojedynczy duch, to była kolekcja wszystkich zabitych dzieci, połączonych w jedną ciemną siłę. Cień karmił się ich niewinność i strachem.
Zofia, wyszeptał do dziewczynki, pamiętasz, co napisałaś w dzienniku, że będziesz walczyć? Dziewczynka podniosła głowę. W jej oczach po raz pierwszy od dni pojawił się błysk życia. Tak, pamiętam. Walcz teraz, nie daj się mu przytrzymać. Zofia spojrzała na cień i powiedziała słabym, ale zdecydowanym głosem: nie chcę tu zostać, chcę wrócić do mamy i taty. Cień zaczął krzyczeć. Było to najstraszniejszy dźwięk, jaki kiedykolwiek słyszał Nowak. Pomieszczenie zaczęło się trząść, a na ścianach pojawiły się twarze innych zaginionych dzieci. Pomóż nam, szeptały te twarze. Pomóż nam uciec. Nowak zrozumiał, że to jego jedyna szansa. Wszystkie dzieci, krzyknął, walczcie razem, nie pozwólcie mu was zatrzymać. Nagle pomieszczenie wypełniło się światłem. Cień zaczął się kurczyć, słabnąć. Głosy dzieci połączyły się w jeden krzyk wolności. Przejście otworzyło się ponownie. Nowak wyniósł Zofię z ukrytego pomieszczenia, a za nimi wypłynęło coś, co wyglądało jak rój świetlików. Dusze uwolnionych dzieci, które w końcu mogły odejść w spokoju. Helena i Stanisław czekali przed kominkiem, płacząc z ulgi na widok córki. Zofia, moje dziecko! Helena wzięła córkę w ramiona, ale Zofia była nadal bardzo słaba. Mamo, wyszeptała dziewczynka, już nigdy tu nie będziemy mieszkać, prawda? Nigdy, kochanie, nigdy więcej. Komisarz Nowak patrzył, jak kominek nagle się zapadł, a przejście zostało zasypane kamieniami. Dom jakby westchnął z ulgą. Rodzina Kowalskich opuściła dom jeszcze tej samej nocy. Nikt więcej tam nie mieszkał. Przez lata dom stał pusty, a ludzie opowiadali, że w ciemnych wieczorach można czasami zobaczyć przez okna postacie bawiących się dzieci. Ale to były już dzieci szczęśliwe, wyzwolone, które wreszcie mogły odejść w spokoju. Zofia wróciła do zdrowia, ale nigdy nie opowiadała o tym, co przeżyła w ukrytym pomieszczeniu. Jej dziennik został spalony, a jego sekrety zabrał ze sobą wiatr. Niektóre tajemnice lepiej pozostawić nierozwiązane. A komisarz Nowak do końca życia nie mógł zapomnieć lekcji, której nauczył się tamtej nocy, że czasami dzieci widzą rzeczy, które są prawdziwe, nawet jeśli dorośli nie chcą w nie wierzyć.